Siema, siema. Dzisiaj będzie poradnik, jak zrobić <clears throat> po prostu farmę irongolemów. Bierzecie po prostu, znajdujecie łóżka, to działa na survivalach, po prostu na wszystkich. Bierzecie łóżka na przykład, nie? Łóżka z wioski bierzecie. Ja nie mam tutaj innych, ale dobra. Po prostu bierzecie łóżka z wioski i tyle. Tam były, ale dobra. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, zapomniałem zacząć nagrywać, ale robimy dziurę 5 na 5. Tylko ja nie wiem, czy ja tu zrobiłem 5 na 5. Nie, ja zrobiłem o trochę za dużą, więc już to naprawiam. No i tam. Jak już mamy tą dziurę 5 na 5 i dwie kratki głębokości, czyli raz, dwa. Robimy tutaj na przykład, tu na przykład, tak. Robimy odtąd, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To jest chyba na długość chyba, no. Nie, na wysokość. Czy jak się leży, to jak to jest? Dobra, nie wiem, ale po prostu tutaj tutaj z lewej ma być 7. Tu raz, 2, 3, 4, 5. I znowu 7. No i tak. Tu ma być 5, tu ma być 7. Robimy jeszcze raz do góry, czyli też dwie kratki. To można zrobić na jakichś serwerach, tam Craftplay, jakieś tam inne rzeczy. No i po prostu dajecie tu na przykład, nie wiem, to, żeby po prostu mieli jakąś pracę, nie? Robicie tu tak. I potem robicie półpłytkę. Czy ten, nie chce mi się tego szukać, więc zrobię to tak, no, crafting. Bo tego taki tak bym nie zrobił. Już to robię. Robimy takie coś, slaby robimy. Robimy tak. Tak czy tak? Nie, to miało być tak, żeby człowiek nie mógł przejść. Znaczy to będzie zombiak, nie? No i po prostu sprowadzacie sobie z wioski na przykład wieśniaka, nie? Ale najpierw robicie tutaj guziki, żeby coś tam, coś tam, ten. Ten. Czekajcie chwilę jeszcze.
Czekajcie, wieśniaki. Czekaj. Wieśniak. Wieśniak, wieśniak, wieśniak. Osadnik, no. Nie wieśniak, tylko osadnik. Ale zombie też. Łódkę musicie skołować. Łódkę. Łódka. Nie wiem, byle jaką. No i po prostu tu dajecie łódkę. Nie? Dobra, jest łódka. No i jak już jest noc na przykład. Czekajcie, bo najpierw trzeba tych wieśniaków, żeby oni pracę mieli. A, drugi i trzeci. Dobra, mają pracę. No i zaraz przejdziemy tu do tych Iron Golemów, ale tutaj... A nie, bo musimy przejść najpierw do tego, a później do Iron Golemów. Dobra, tutaj tabliczki. Tabliczka. Byle jakie tam. Tam nie zależy. Środek musicie. No i tak jak robicie na przykład, no nie wiem, na jakichś serwerach tamten. Byle jakich. Dobra. Później robicie tutaj na przykład skrzynki. Skrzynia. Robicie sobie skrzynię na przykład. Bierzecie na przykład ją tu. Hopper. Hopper. Nie, jak to było? Nie, lej. Jaki hopper? Jezus. A ja. Ten hopper. No i na przykład jak jest już noc, bo zaraz będzie noc, nie? To przyprowadzacie sobie na game mode tym survivalu. Czekaj, lawa. Czekajcie, bo jeszcze tam trzeba lawę. Woda. Woda. Dobra, jest ten. Nie powinno się to rozlewać, bo źle zrobiłem. Już wam pokazuję, co źle zrobiłem. Zrobiłem źle, że nie dałem tutaj tabliczek. Powinny być jeszcze tu tabliczki. Tabliczka.
Znaczy nie powinno, znaczy możecie dać, czy nie, bo wam się spali żelazo, źle to powiedziałem. Teraz się zaplątałem w ogóle. Musicie tu dać tabliczkę i dać na tą tabliczkę. Czy możecie tak po prostu dać. I się nie rozlewa, tak? Dobra, teraz dajecie po rogach wodę, bo musi się jakoś ten... I sorry za jakość, ale kupię sobie nowego tego procesor, bo to przez procesor, bo mam kartę graficzną dobrą, ale procesor, jak mi wujek, to go skamowali na procesor. I miał być procesor za 1000, a jakiś za 1000, a dali mu za 300. I dopiero się teraz dowiedziałem, a ja ten komputer już mam rok. Ja się dopiero o tym dopiero jak zacząłem nagrywać dowiedziałem. Dobra. No i na przykład bierzecie sobie zombiaka, nie? Musicie go tu sprowadzić. Czekajcie. Kurde, jak go tu wsadzić? Właśnie tam. Kurde. Czekajcie. Poczekajcie, jak go wsadzę, to ten. To zaraz wrócę. Wsadziłem go i odkryłem w tym jeden problem. Gdy się zrespił. O, i właśnie teraz. Zrespi się tutaj. Więc po prostu jak będziecie to robić, to zróbcie jeszcze po prostu tutaj wodę, żeby, no tak, nie wiem na ile kratek się respi od villagera ten, chyba na 10 lub 5. Dobra, po prostu zróbcie jeszcze dookoła wodę. Znaczy po prostu zróbcie to samo dookoła i będzie działało. Tak to działa, tylko po prostu ten golem zamiast się respić tutaj, to się respi na przykład gdzieś tu, nie? No i tyle, nie? Więc no. Więc to tyle. No, pa pa.